Witam serdecznie, tu tarocistka Ania. Zapraszam na czytanie na rok 2021 osoby spod znaku bliźniąt. Bliźniaczki, to dla Was czytanie na to, jaki ten rok będzie, na co zwrócić uwagę, jakie fajne energie się pojawią w tym roku dla Was. Podzielimy rok na kwartały i będziemy czytać kwartałami, czyli będziemy sprawdzać, jakie energie w poszczególnych kwartałach pojawią się dla Was. Na każdy kwartał wyciągniemy też kartę rady, czyli popatrzymy, co warto zrobić, jak tarot radzi zachować się, czy jaką radę daje tarot na kolejne kwartały. No i na koniec wyciągnę dla Was kartę anielską, która może będzie jakąś dodatkową inspiracją dla Was na ten rok. Dobrze, co tam dla osób spod znaku bliźniąt, co tam dla bliźniaczków w 2021 roku? Bliźniaki. Rok 2021 dla osób spod znaku bliźniąt. Popatrzymy też na ogólną energię, weźmiemy kartę z przełożenia i zobaczymy, jak to wygląda dla bliźniąt. Bliźniaki 2021. Oj, bliźniaki będą walczyły z całym światem, będą udowadniały komuś coś. Czyli taki rok przekonywania innych do swojej racji. Ale też nadzieja, duża nadzieja, że Wam się to uda. Jakaś pomocna kobieta, rozwódka, wdowa lub jakaś Wasza szefowa, starsza w każdym razie i bardziej doświadczona od Was. Taka, która być może wydawać się zimna, ale tak naprawdę jak dotrzecie do jej emocji, to będzie bardzo pomocna dla Was w tym roku. Dobra, patrzymy przez pryzmat walki, zobaczymy jak tam. Ale to jest też taka walka bliźniaki rozwojowa, nie? Że będziecie zmienieni po tym roku. Dobra, pierwszy kwartał dla bliźniąt. Jaka dobra emocja. O, ktoś zadba o wasze emocje, albo wy same zadbacie o swoje emocje. Uważajcie na poczucie równowagi w pierwszym kwartale. No i miłość będzie kwitła w pierwszym kwartale. Popatrzcie, bliźniaki. Wasze emocje będą bardzo zadbane, bardzo takie ukochane, bardzo zatroszczone. Trochę dbajcie o swoją równowagę, żeby była ta równowaga w dawaniu i braniu, żeby jeżeli dużo dostajecie, to żebyście też dawały z siebie. No i odwrotnie, jeżeli dajecie, to też patrzcie, czy dostajecie, bo taka równowaga jest potrzebna. Może to też dotyczyć dbałości o równowagę finansową, czyli nie wydawajcie więcej niż zarabiacie, ale w tym pierwszym kwartale miłość kwitnie. Dla samotnych bliźniaków nowy związek, ewidentnie nowy związek.
Zadbajcie od razu, jeżeli to będzie, i to będzie taki związek, wiecie, być może na śmierć i życie, taki wasz związek w ogóle na życie. Jeżeli jesteście w związku, to ten wasz związek będzie kwitł, będzie w rozkwicie, będzie w miłości, będzie w poczuciu takich fajnych emocji. Natomiast cały czas miejcie w głowie w tym pierwszym kwartale, żeby dbać o tą równowagę, żeby jej nie zachwiać, nie? Dobra, co w drugim kwartale? Jakieś zmiany, przeistoczenia. Uważajcie na uzależnienia. Bliźniaczki, uważajcie na uzależnienia. Jakiś szef. <laughs> No to tak, coś się zmieni. W drugim kwartale dla bliźniaków nastąpi jakaś zmiana, ale to nie nagła, taka jak w karcie wieża, gdzie jesteśmy zaskoczeni. To jest taka zmiana wewnętrzna, wasza przemiana wewnętrzna, jakaś duchowa, która być może pozwoli wam wyjść z jakichś, ale tu nie ma uzależnień takich od alkoholu, czy od narkotyków, czy od czegoś, to są uzależnienia od ludzi, od sytuacji. I karty mówią, być może dzięki tym transformacji, czy transformacjom, które się pojawią w drugim kwartale u bliźniaków, uda wam się wyjść z jakichś uzależnień od osób albo od sytuacji. Ale też uważajcie na osobę, która, bo to jest mężczyzna, mężczyzna najprawdopodobniej starszy od was albo mężczyzna wyżej postawiony, jeżeli chodzi o hierarchię zawodową. I karty mówią, to jest mężczyzna, który potrafi być bardzo apodyktyczny. Taki, wiecie, co powiecie, to on wie, jak ma odpowiedzieć, żeby na jego wyszło. Zimny. I jeżeli to jest szef pracy, to on nie prosi, nie mówi, tylko wydaje polecenia takie w formie rozkazów, nie? Idź, zrób i takie równoważniki zdań nieznoszące sprzeciwu. Natomiast jeżeli ta metamorfoza u Was w drugim kwartale będzie polegała na zmianie pracy, bliźniaki, to uważajcie, żebyście nie trafili do niefajnego szefa i w jakiś uzależniający układ. Dobra, co w trzecim kwartale dla bliźniaków? To a w trzecim kwartale znowu albo romansy. <laughs> No, uważajcie na jakiegoś mężczyznę, który mógłby wam zakręcić w głowie, namieszać i sobie pójść, rozkochać was i sobie pójść. Ale dzięki temu jakieś sprawy pójdą do przodu.
Czyli popatrzcie, zapali się w Was, bo to są dwaj rycerze. Najpierw w tym trzecim kwartale w coś się bardzo zaangażujecie, coś Was bardzo pociągnie, coś Wam się spodoba, włożycie w coś swoją energię, takie zaangażowanie, poświęcenie. I uważajcie tylko na mężczyznę, bo to też może być szef, nie? Bo to może być kochanek, mężczyzna, który Was rozkocha w sobie. Jeżeli słuchają mężczyźni, to odwracajcie tę energię, czyli Wy możecie być takim mężczyzną i uważajcie, żebyście się takim mężczyzną nie stali. Natomiast jak to opanujecie, to z czasem to się stanie rycerzem monet, czyli taką energią, która mówi, że jakiś projekt pójdzie do przodu. Ja się w niego zaangażowałam, ale ogarnęłam sprawę, czy ogarnąłem sprawę i teraz już ściągnąłem ten ogień na ziemię, czyli już teraz idą te sprawy w sposób przemyślany, może nie na hura i szybko, ale idą do przodu w rozsądku i stabilizacji, i stabilności, bo to stabilizacji, nie stabilności. Okej, czyli taki ten trzeci kwartał dla osób spod znaku bliźniąt to jest zapalenie się do czegoś, refleksja, uwaga na osoby, które Was tam będą w to wciągały i jak dołożycie do tego takiej chłodnej trochę oceny, to pójdzie fajnie do przodu. Jakaś tam sprawa w jakimś obszarze, bo to mogą być i materialne, i uczuciowe. I popatrzcie, w wyniku tego pójścia do przodu, tego rozwoju, pojawią się marzenia albo efekty włożonej tej pracy w czwartym kwartale. Trochę może to gdzieś zdestabilizować wasze poczucie pewności i stabilizacji, gdzieś się coś zachwieje, ale idźcie w te marzenia, patrzcie na przyszłość daleko, super i cieszcie się, jak wam coś wyjdzie, świętujcie końcówkę, będziecie świętować końcówkę 2021 roku z przyjaciółmi. I jak sobie patrzę na tą ogólną energię rozwoju i takiej walki, to tej walki będzie dużo w drugim kwartale, bo tu trzeba będzie uważać, żeby przeżyć tą metamorfozę, żeby przekonać otoczenie do jakichś swoich przekonań i jakichś swoich prawd, tak żeby się nie dać wplątać w jakieś uzależnienia, nie? Albo się nie dać przekonać, jakby, żeby nas nie zwyciężyli ci ludzie, którzy z uporem powtarzają jakieś swoje zimne fakty i nie patrzą na nasze emocje, na nasze uczucie, na nasze potrzeby, przekonania. Tak, no tu też widzimy energię walki, energię przejścia z ognia do ziemi. Okej. A tu już w czwartym kwartale, słuchajcie, świętujecie. Świętujecie sukces, który do Was przyjdzie po tym rozwoju całorocznym. Tylko pamiętajcie, żebyście tam nie przeholowały bliźniaczki. Popatrzmy jeszcze na radę na każdy kwartał. Dla osób spod znaku bliźniąt rady na każdy kwartał 2021 roku.
Jakie rady mamy na kolejne kwartały dla osób spod znaku bliźniąt? Pierwszy kwartał to miłość, to rozwój, być może też podejmowanie decyzji, ale też dbałość o równowagę w związkach, w relacjach, być może też w pracy. O, i mamy, tu nam się odwróciła karta, siódemka monet, słuchajcie, cierpliwość. Macie to robić cierpliwie, z dużym, wiecie, nic na hura w tym pierwszym kwartale. Czyli wykażcie się cierpliwością, cierpliwie czekajcie, aż dojrzeją owoce waszej pracy. Pięknie. Nie przejmujcie się, jak coś się będzie wlokło waszym zdaniem. Rada na drugi kwartał to jest dziewiątka monet, to jest karta bycia singlem, czyli bycia osobą pojedynczą. Ja nie chcę mówić osobą samotną, bo nie każdy singiel jest samotny, nie każdy singiel czuje się samotny, nie? Więc albo zdecydujecie, że dobrze wam być singlem i to jest dobra decyzja i tego się trzymajcie, ale rada jest też taka, żeby działać samemu, żeby tu się nie zdawać. No i tu ten król mieczy jest taką osobą, która może wam coś doradzać, co nie jest specjalnie dobre dla was, może was przekonywać, że te racje, o których przekonujecie cały rok, będziecie przekonywać świat, że one są niedobre, niefajne, ale wy wiecie swoje i jak zadbacie o swój dobrobyt, o swój komfort, to ten kwartał wam bardzo dobrze minie i ta zmiana, ta przemiana, która tu jest pokazana jako pozytywna, ona faktycznie pójdzie tak, wiecie, może nie jak spłatka, ale pójdzie szybko, pójdzie fajnie, pójdzie bez zbytniego oporu. Ale zadbajcie same o siebie. Taka rada na drugi kwartał. Jaka rada dla bliźniąt na trzeci kwartał? Tu mamy walkę ognia z ziemią, tak? No właśnie, no właśnie. Słuchajcie, rada, uważaj na swoje emocje, na poczucie własnej wartości, nie daj sobie złamać serca. To może też być tak, że będziecie mieli wybór, będziecie miały bliźniaki wybór między dwoma mężczyznami. Może się taka sytuacja pojawić dla części z Was. Między właśnie mężczyzną stabilnym, stojącym mocno nogami na ziemi, działającym z rozmysłem, a mężczyzną ognistym, takim, który, wiecie, ma energię i się dzieje. I wtedy te karty oznaczają, że w tym trzecim kwartale macie wybrać tego stabilnego, macie uważać na tego ognistego, na tego takiego zaangażowanego, bo on wam złamie serce, nie? Czyli patrz na siebie, dbaj o swoją kondycję psychiczną, o swoje dobre samopoczucie w tym wszystkim, co się będzie działo. No i w czwartym kwartale, kiedy już będziecie zbierać, <laughs> no właśnie, kiedy już będziecie zbierać plony swoich dobrych, swojego działania, kiedy te plony do was przypłyną, przybędą i już dowiecie się, co tak naprawdę dało to, co zrobiliście w ciągu tego roku, to karty mówią, patrz, To karty mówią, to znaczy dwie rzeczy. Świętujcie sukcesy, to jest jedna rzecz. Chwalcie się tymi sukcesami, nie milczcie o nich, bo świat warto, żeby się o nich dowiedział. Cały świat warto, żeby się dowiedział, ale karta świat mówi nam też o dwóch rzeczach. O zamykaniu pewnego etapu, czyli o podsumowaniu roku, no co w czwartym kwartale jakby szczególnie pod koniec jest oczywiste. To jeszcze do tego wszystkiego mówi, że za chwilę zacznie się coś nowego. Mówi też o tym, że warto zwrócić w czwartym kwartale uwagę na komunikację przez internet, nie? Bo to też jest karta świat. Fajny rok przed bliźniakami, powiem Wam. Fajny rok. Zobaczmy jeszcze, co na to anioły. Jakie przesłanie. Będzie Was kosztował dużo wysiłku ten rok, ale generalnie warto będzie. Jakie mają jeszcze przesłanie inspirujące, może naprowadzające dla osób spod znaków bliźniąt na 2021 rok. Aniołeczki, co tam aniołki dla Was mają? Aniołki mówią tak. Cel. Anioły przypominają Ci, że wszystkie wydarzenia i ludzie na Twojej ścieżce życia zostali tam umieszczeni celowo. Być może spotkanie z nimi ma Cię wzmocnić, dać szansę na wyjaśnienie lub wybaczenie zdarzeń z przeszłości, uwolnić od rutyny lub też uszczęśliwić. To tu ta metamorfoza, która nam tu wyszła, przemiana. Ostatecznym celem Twojego życia jest czynienie tego, co sprawia Ci radość, daje satysfakcję i poczucie spełnienia. Poszukiwanie tych wartości sprawia, że podążasz szlakiem swojego przeznaczenia. Nie pozwól, by ktokolwiek lub cokolwiek zawróciło Cię z Twojej misji. Poproś swojego anioła, by pomógł Ci odnaleźć cel w sytuacji, w jakiej się obecnie znajdujesz, lub też, jeśli jesteś już na to gotowy, cel Twojego życia. Zbierz swoją moc i siłę woli. Konsekwentnie trzymaj się swoich zamiarów, by osiągnąć cel. Anioły będą Cię wspierać i odniesiesz sukces. Afirmacja na 2021 rok dla osób spod znaku bliźniąt. Jestem silny i zdeterminowany. I jak widzicie, w tej sile i determinacji, w tych przemianach i w tej sile i determinacji, i to jest karta siły i determinacji, będziecie mogły odnieść swój sukces i świętować go pod koniec roku. Super bliźniaczki. Pięknego, cudownego roku Wam życzę. Wszystkiego najpiękniejszego, dużo sił, dużo zwycięstw. No i cóż, i do usłyszenia przy następnych czytaniach. Pa, pa!